Moc jest w każdym z nas. Niech ona zaprowadzi was do legalnych źródeł waszych ulubionych seriali. Zapraszam na recenzję i niech moc będzie z wami. Daily Lincoln, montażysta.
Mandalorian. Chyba nie ma fana Gwiezdnych Wojen, który tak naprawdę nie znałby tego serialu. Dlatego oczywiście dzisiaj recenzja drugiego sezonu, cały sezon. Tak naprawdę postaram się nie zdradzać fabuły. Nie obiecuję, ale na pewno nie zdradzę wielu, wielu szczegółów. Tak więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Jak już mówiłem, fabuły nie będę zdradzał, ale Mandalorian wraz z Baby Yodą, z małym Yodą, jak kto woli, przemierzają galaktykę. Nasz główny bohater, nasz tytułowy bohater musi znaleźć osobę, która tak naprawdę wychowa, zaopiekuje się małym Yodą i to jest właśnie clue całego serialu. I muszę przyznać, że praktycznie rzecz biorąc każdy odcinek jest podobny do siebie. Nasz główny bohater potrzebuje wskazówek, potrzebuje dowiedzieć się, gdzie może zawieźć małego Yodę. Jedzie w to miejsce, leci, porusza się tam, tam dowiaduje się pewnej rzeczy, ale powiem ci, pomogę ci, ale musisz najpierw mi pomóc ty. Oczywiście on pomaga, wtedy dostaje kolejną wskazówkę, akcja się posuwa do przodu. I przyznam szczerze, że to mi trochę przypomina grę komputerową. Tak jak w grze. Dochodzimy do bazy, pokonujemy tęże bazę. Okej, to możesz iść dalej, możesz grać kolejną planszę. I troszeczkę tak tutaj jest. Nie jest takie założenie, gdyż z tego co wiem, pomysł na to był, że to jest po prostu, krótko mówiąc, western. To jest western, tylko że w galaktyce odległej, far, far i tak dalej, i tak dalej. Dokładnie wiesz, o co chodzi. A jeżeli kochasz, oczywiście, że tak, jeżeli kochasz takie recenzje, to pamiętaj o trylogii Prawdziwego Kinomana. Po pierwsze łapka w górę, po drugie sub, po trzecie dzwonek z opcją wszystko, gdyż publikuję kilka razy w tygodniu, więc aby YouTube poinformował Cię o każdej recenzji, naduj dzwonek. Wiele osób spodziewało się, że drugi sezon dorówna przynajmniej jedynce i muszę przyznać, tak, dali radę, postarali się. Nie będę, jak już mówiłem wcześniej, nie będę zdradzał fabuły konkretnie, ale jest kilka postaci, które się pojawiają. Oczywiście wie o nich praktycznie rzecz biorąc każdy, bo były szeroko komentowane. Ahsoka. To była dopiero zabawa. Naprawdę, to była dopiero zabawa, kiedy Rosario Dawson dowiedziała się, że są plany, ażeby się pojawiła. Od razu powiedziała, tak, ja chcę, ja chcę. Fani od razu na Twitterze, na Facebooku, wszędzie, na naszej klasie, od razu, tak, dawać Ahsokę, my ją chcemy. I ona już kilka ładnych lat temu w jednym z wywiadów powiedziała, jeżeli kiedykolwiek ta postać z animacji, z serialu byłaby przeniesiona na, no, mogłabym wcielić się aktorsko, to bardzo chętnie, bardzo chętnie. Więc kiedy Jon Favreau usłyszał, oczywiście, że tak, skoro tak usłyszał, no to proszę bardzo, mamy ją tutaj. Nie będę wypowiadał się, czy jest lepsza, czy gorsza od tego, co się dzieje w serialu, w animacji, z jednego prostego względu. Nie widziałem. Tak, wiem, możecie mnie ukamienować, możecie rzucić beretem.
Możecie mi wyprostować włosy lokówką Magdy Gessler. Ja niestety nie oglądałem. Krótka piłka, nie mam na to czasu. Mnóstwo innych rzeczy filmowo się dzieje. Ale według mnie Rosario Dawson była ciekawa. Również w tym samym odcinku pojawia się nasz stary znajomy z kina sci-fi. Mowa oczywiście o Michaelu Biehnie. Gro ludzi pewnie kojarzy go z filmów Jamesa Camerona, chociażby oczywiście Kapral Hicks z drugiej części Obcego, albo tak, jedyny i niepowtarzalny Kyle Reese z Terminatora pierwszego oraz jeżeli widziałaś wersję rozszerzoną drugiej części, tam również się pojawia, więc on również jest. I nie są to jedyne tak naprawdę postacie, które znamy, aktorzy głównie, ale jest ich mnóstwo. Oczywiście jest i Carl Weathers, tak, wiadomo, Apollo Creed, Dillon z Predatora, każdy wie, kim jest Carl Weathers, powraca. Jest kilka również niespodzianek. Otóż nie powiem jakie, ale dowiadujemy się, jak się nazywa Baby Yoda. Dziecko jak się nazywa? Zabieg, chwyt, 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 Makertindody. Jak mawiał kabaret Ani Mru-Mru, więc przynajmniej ta tajemnica jest wyjaśniona. Wiemy dokładnie, co się będzie działo. Chcesz wiedzieć? Oczywiście musisz obejrzeć. I z tym jest klops, ponieważ ja mieszkam w Irlandii, więc tutaj Disney Plus jest dostępny. W Polsce niestety nie powiem, jak można obejrzeć, a można pewnie, więc to już tylko od ciebie zależy. No chyba że oglądasz, wiem, że gro moich widzów jest w Ameryce. Tam też Disney Plus jak najbardziej jest dostępny. Oczywiście spodziewałem się, że będzie wielkie boom. Będzie oczywiście zakończenie z przytupem. Trzeci sezon jest już oczywiście zapowiedziany, jeszcze był wcześniej, zanim dwójka już została tak naprawdę postawiona, jeżeli tak można powiedzieć, w stan preprodukcji. Już powiedzieli, trzeci sezon również będzie i spokojnie, trzeci sezon będzie, dużo rzeczy się pojawi, ale na zakończenie mamy wielkie boom. Pojawiają się bardzo ważne postacie, no, że tak powiem, z uniwersum George'a Lucasa, z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Nie powiem ci jakie, bo nie chcę zdradzać przyjemności. Powiem tylko, byłem rozczarowany. Byłem rozczarowany nie tym, kto się pojawił, nie tym, jakie były następstwa, nie tym, co się stało, ale sposobem wykonania tego, bo to są Gwiezdne Wojny. Czyli tak naprawdę, no co tu dużo mówić, serial, który sprawy techniczne, kwestie efektów specjalnych powinien mieć opanowanych w 4000%. I się okazuje, że nie. Przynajmniej w tym jednym aspekcie nie podoba mi się, gdy no, w odcinku finałowym pojawia się, kto się pojawia. Wiem, że to trochę brzmi jak masło maślane, albo woda jest mokra, ale nie chcę po prostu zdradzić przyjemności. I według mnie można się było lepiej postarać, bo ten sam efekt już wcześniej Disney użył w kilku innych filmach i wyglądało to tam rewelacyjnie. Tutaj niestety się nie udało. Spokojnie, już mówię, nie będę zdradzał co, gdzie, jak i kiedy. Trójeczka, tak, oczywiście trzeci sezon będzie, gdyż Gwiezdne Wojny, a właściwie chodzi o Mandaloriana, sprzedają się jak Świeże bułeczki. Wszystko teraz jest, naprawdę wszystko. Oprócz oczywiście wszelkiego rodzaju koszulek, kubków śniadaniowych, kubków na picie, płatków śniadaniowych, figurek. Naprawdę ja sam, jak tylko wklepałem w wyszukiwarkę Baby Yoda, to się pokazało mnóstwo rzeczy. Sprawdź sobie, link jest w opisie, to po prostu bardzo są ciekawe figurki i tak dalej, i tak dalej. Nawet można malować po kolorach Mandaloriana, po numerkach właściwie, więc tego jest rzeczywiście od zatrzęsienia. I no, powiem w ten sposób, bodajże 2,5 miliarda dolarów, jakoś tak mniej więcej. Disney zapłacił George'owi Lucasowi za prawa do Lucasfilm, czyli Gwiezdne Wojny, Indiana Jones i tak dalej, i tak dalej. Oj, to się szybko zwróciło. To już się dawno zwróciło wiele razy. I teraz ta Lucasowa kura znosząca złote jajka naprawdę będzie przynosiła krocie. Tym bardziej, że Disney już zapowiedział, że będzie jeszcze dużo więcej seriali, bo się okazało oczywiście, że najprawdopodobniej Ahsoka Tano dostanie swój serial. Dostanie jeszcze jeden. Nie powiem oczywiście, która postać z tego serialu. Tak więc będzie się działo mnóstwo. Byłbym zapomniał, w ostatnim odcinku, po napisach jest scena dodatkowa. Warto ją obejrzeć. Nie wnosi nic do tego serialu, ale rozszerza uniwersum. I tak naprawdę jest to dobry prognostyk na przyszłość, więc oczywiście, że tak. Czy polecam? Zdecydowanie. Zdecydowanie tak. 8 na 10. Każdy fan, nie tylko już Gwiezdnych Wojen, ale wydaje mi się i sci-fi, a również porządnego kina powinien zobaczyć. Powinien obejrzeć ten serial, bo jest to niezbyt wiele odcinków, tylko 8, tak samo jak przy okazji pierwszej serii. Już zapowiedziano, jak już mówiłem, trójkę. Trójka również będzie miała 8 odcinków, więc nic tylko korzystać, oglądać, jeżeli się oczywiście ma możliwość, jeżeli się ma dostępność i cieszyć się, bo no, krótko mówiąc, aktorsko, tak, jak najbardziej. Film daje rady. Powracają starzy, dobrzy znajomi, mamy nowych kilka postaci, niespodzianki. Oczywiście, że tak, jak najbardziej są. Technicznie, poza tym jednym aspektem z ostatniego odcinka, który mi się nie podobał, jest dobrze. Naprawdę jest dobrze lub bardzo dobrze, więc fajnie. A fabuła? Oczywiście, że tak. Jak już mówiłem, jest to schemat znany. Sam Mandalorian wzorowany był, jak powiedział Jon Favreau, na Clincie Eastwoodzie, na jego człowieku bez imienia, można powiedzieć, z trylogii Sergio Leone, więc rzeczywiście tak to odczuwamy, tak to bierzemy. I oczywiście Pascal, świetna rola. Dobrze rzeczywiście to zrobiłeś, sprawiłeś i nic tylko oglądać. Okej, dziękuję bardzo. Mandalorian, oczywiście, że tak. Polecam wszystkim fanom Gwiezdnych Wojen oraz dobrego kina sci-fi. Jak już obejrzysz, tak, oczywiście, że tak. Jak najbardziej daj suba, włącz dzwonek, a YouTube cię poinformuje o wszystkim. Później tutaj obejrzyj sobie inne recenzje, które poczyniłem do tej pory na moim kanale, a my oczywiście jak najbardziej widzimy się za tydzień. Cześć.